Cześć, witamy Cię w kolejnym podcaście MOMA Know-How i Marta Cała-Sturzbecher.
Gabriela Cerowska.
Dzisiaj będzie o strategii, więc w roli przepytującego wystąpi Gabrysia, a ja dzisiaj się będę tłumaczyć. No to co, startujemy?
Startujemy. Powiem Ci, że mam wielką ochotę zadać Ci pierwsze podstawowe pytanie, które brzmi, co to jest strategia i po co mi ona?
Jak wiesz, przygotowujemy kilka do kilkunastu strategii rocznie. I mnie to ogromnie cieszy, ponieważ jeszcze kilka lat temu musieliśmy przekonywać bądź też tłumaczyć przedsiębiorcom, że ta strategia jest potrzebna. Dzisiaj oni sami już wiedzą, że bez strategii trudno jest wyruszyć w tą podróż biznesową, no bo wyobraź sobie, że jedziesz na wakacje i w ogóle się do nich nie przygotowujesz, a to są najdroższe wakacje w twoim życiu. Ze strategią jest podobnie. Musimy zbadać okolice, zrobić research, wiedzieć, gdzie chcemy jechać, z kimś, po co, jaki jest cel tych wakacji, chcemy odpoczywać, czy chcemy spędzić je aktywnie. Podobnie jest ze strategią. Musimy się do niej przygotować, musimy się przygotować do opracowania samej strategii, ale sama strategia też jest przygotowaniem do tego, żeby biznesowo działać. Zatem bez strategii ani rusz.
A powiedz, jaka jest różnica między strategią marketingową a strategią komunikacji?
No i to jest świetne pytanie, bo mam wrażenie, że bardzo wiele osób myli te dwa pojęcia, a to jest w zasadzie kluczowa sprawa. Ponieważ strategia marketingowa, można powiedzieć, jest to plan działania całej firmy, całego przedsiębiorstwa, marki. Od momentu badania i analiz przez określone też strategie rynkowe, strategie działania w, w obrębie rynku, sprzedaży, dystrybucji i promocji, cały marketing mix, po właśnie strategię komunikacji, która jest takim wycinkiem. Zatem jeszcze raz, już teraz rozbijając to na części pierwsze. Zaczynamy od etapu analitycznego, w którym są badania, analizy, raporty, zbieranie wiedzy o całym obszarze funkcjonowania przedsiębiorstwa, zarówno w zakresie makrootoczenia, mikrootoczenia i wnętrza przedsiębiorstwa. Drugi etap strategiczny, czyli zebranie tego wszystkiego w analizie SWOT i określenie celów, ale na tym etapie też określamy strategie produktowe, strategię dystrybucji, strategię poruszania się po rynku. O tym zapewne jeszcze kiedyś porozmawiamy w ramach naszych podcastów już głębiej, bo ten etap jest bardzo szeroki i w zasadzie kluczowy dla opracowania strategii. Zatem etap strategiczny to jest druga rzecz i w tym momencie jesteśmy już prawie gotowi, ponieważ wiemy, jak chcemy zaprezentować firmę na rynku i przechodzimy do etapu strategii komunikacji, etapu komunikacyjnego i tutaj w zasadzie można powiedzieć, że musimy sobie odpowiedzieć na pytanie po co, komu, co, jak i kiedy. I to jest strategia komunikacji, dlatego że tą część komunikacyjną możemy opracować niezależnie od strategii marketingowej. Dlatego jak przedsiębiorcy przychodzą i mówią, że chcą mieć strategię komunikacji, bardzo często chodzi im o strategię marketingową, czyli pełny plan działania na rynku, a czasem wręcz jest odwrotnie, mówią, chcę strategię marketingową, a tak naprawdę chcą strategię komunikacji, działania w jakimś obszarze. No i co ciekawe, oczywiście dla mnie ciekawe, bo jestem strategiem, a ktoś z zewnątrz może powiedzieć nuda, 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 ale właśnie chcąc wypuścić na przykład kolejny produkt na rynek, gdzie masz strategię marketingową dla całej firmy, ale chcesz się skupić tylko na tym jednym produkcie, albo chcesz zrobić kampanię jakiejś kolejnej usługi, to wtedy też robisz tylko strategię komunikacji, odpowiadając sobie na pytanie, co jest celem tej kampanii, do kogo chcesz mówić, bo może to nie są te same grupy docelowe jak dla całej twojej firmy, co chcesz powiedzieć, jak i kiedy, czyli jakimi kanałami, narzędziami. No i to jest w ogóle też zawsze najciekawsze, bo przedsiębiorcy mówią, no dobrze, jakimi kanałami i narzędziami chcesz działać dla mnie? A ja sobie myślę, nie mam pojęcia. Dlatego, że żebym ja mogła odpowiedzieć na to pytanie, ja oczywiście mogę z doświadczenia i opierając się na intuicji powiedzieć, że tak, to narzędzie zadziała, ale żeby to sprawdzić, dobrze jest przeprowadzić cały ten proces strategiczny.
Przychodzi do ciebie klient, ma już w głowie wizję twojej firmy i teraz jak często zdarza się, że ta wizja w ogóle rozjeżdża się z tym, co faktycznie pokaże nam strategia marketingowa, bo tutaj trzeba powiedzieć, że to też jest duża wartość tego, że nie zawsze to, co nam się wydaje w naszym biznesie, jest dobrym kierunkiem.
Mam dwa przykłady, którymi mogę chyba zilustrować to, o co pytasz. Z jednej strony zdarza się, że pomysł jest super, z którym przychodzą do nas klienci. Najczęściej jest to nowy produkt bądź usługa na rynku i patrząc z boku, super, petarda, każdy chciałby to mieć. Ale możemy się rozjechać tutaj na kilku poziomach. Z jednej strony są to oczekiwania co do sprzedaży versus planowany do wydania budżet, bo jednak przy wprowadzeniu nowego produktu nakłady te finansowe najczęściej są jednak wyższe, więc na etapie strategii opracowujemy też poziom popytu. No i możemy odpowiedzieć na pytanie, jak ułożyć plan sprzedażowy. To jest jakby jedna rzecz. Z drugiej strony to, z czym miałam ostatnio do czynienia, co było niezwykle ciekawym przykładem, produkt, który wychodzi, jest innowacyjny na rynku i w zasadzie nie ma konkurencji. Natomiast to, co jest bardzo silne, to są substytuty. Wiesz, co to są substytuty? Ty pewnie wiesz, ale powiem, bo nasi słuchacze mogą nie wiedzieć. Substytuty, czyli rzeczy, którymi realizują swoje potrzeby dzisiaj klienci, są tak mocne, że zanim my przebijemy się do ich świadomości, minie dużo czasu i spożytkujemy dość duży budżet. Zatem to trzeba wziąć pod uwagę. Ale jeszcze druga rzecz, o której chciałam powiedzieć. Sytuacja, w której przedsiębiorstwo już działa, sprzedaje, natomiast wdraża na przykład nowy produkt i rozpoczyna sprzedaż i ta sprzedaż nie idzie. I teraz zastanawiamy się czemu. Otóż mieliśmy taki przykład gdzie firma określiła swoją grupę docelową, taką pośrednią, jako architektów. My w toku badania do strategii przedzwoniliśmy do w zasadzie kilku architektów i już wiedzieliśmy, że ta grupa jako taka grupa taktyczna nie jest zainteresowana tym produktem, więc nie będzie go polecała. Na różnych etapach strategii, nawet jak pomysł jest świetny, niezbadanie jakiegoś wątka, wiesz, wycinka spowoduje, że nam się wszystko rozjedzie. Dlatego ta strategia jest istotna, bo twój pomysł na produkt lub usługę może być super, tylko ta część badawczo-analityczna jest na tyle istotna, bo ona da odpowiedź na pytanie, czy on ma szansę zafunkcjonować tak, jak sobie to wyobrażasz na rynku.
A ja jeszcze wrócę do tego, co mówiłaś na początku, czyli do tych wakacji i planowania tych wakacji. No bo przecież zdarza się, że czasami pakujemy walizki, kupujemy szybko jakiś last minute i nie zastanawiając się wyjeżdżamy gdzieś na drugi koniec świata. To w takim razie, jeżeli ktoś tak postępuje ze swoim biznesem, uważasz, że oszalał? Czy ma za dużo pieniędzy?
<laughs> Może mieć za dużo pieniędzy. To jest, to jest rzeczywiście dobry trop. Jestem przekonana, że zdarzają się biznesy, które tak działają. I to jest szalony pomysł, wrzucamy go na rynek i rynek nagle łapie. To na pewno się zdarza. Zresztą całkiem przecież niedawno rozmawiałyśmy o tym, że trudno jest przewidzieć zachowania konsumentów i użytkowników internetu, z dużym naciskiem na użytkowników social media, bo czasem pojawia się w obszarze internetu coś, co jest szał wow, ale trwa dwa trzy dni, albo zdarza się jakaś taka głupotka, która potrafi rozbudzić internet i dwa tygodnie o niczym innym social media nie mówią. No i tutaj jest podobnie. Możesz wrzucić produkt na rynek, który jest absolutnym szałem i wszyscy go złapią. Ale takich biznesów jest garstka. To jest kilka, nawet może nie procent. Zauważ, jak dużym powodzeniem cieszą się produkty Apple, Coca-Coli, B M W, ale jak duże strategie i pieniądze wydane na reklamę idą za tymi markami. Te marki buduje w dużej mierze przekaz marketingowy. Zatem wydanie kilku, kilkunastu milionów na coś, co może się nie udać, no dla mnie jest lekkim szaleństwem. Dlatego też dobrze jest przepracować, wydać tych kilka, kilkanaście tysięcy na strategię, bo ona tyle kosztuje głównie dlatego, że robimy tak głębokie i precyzyjne analizy i badania rynku, żeby mieć pewność, że to, co wprowadzamy i na jaki rynek, ma szansę i jakie, bo to też staramy się określić w strategii, powodzenia. Zatem jak masz za dużo pieniędzy, proszę bardzo, działaj bez strategii, ale jednak zachęcam trochę do podejścia takiego bardziej strategicznego, analitycznego.
I rozsądnego. Jak już rozmawiamy o pieniądzach, to powiedz mi, czy musimy wydać te kilkanaście tysięcy, czy mamy jakąś inną możliwość, z której możemy skorzystać?
Pomyśleliśmy o tym parę lat temu i ten cały proces strategiczny przełożyliśmy na podejście warsztatowe. I to się sprawdza świetnie w przypadku mniejszych firm, to się sprawdza świetnie wtedy, kiedy jest zespół marketingowy, który jeszcze nie jest tak wyspecjalizowany, żeby sam dla siebie opracować strategię, albo też mamy przedsiębiorcę bądź przedsiębiorstwo, które działa w bardzo specjalistycznej, wąskiej dziedzinie i komuś z zewnątrz zajmie dużo czasu, żeby w to wejść. Bądź przedsiębiorca wie tak dużo, jest tak mocno osadzony w tym biznesie, że działanie bez niego wręcz byłoby na szkodę. To są takie sytuacje, kiedy zachęcamy przedsiębiorców do tego, naszych klientów, żeby opracować strategię warsztatowo. Wtedy ograniczamy etap analityczny do minimum, ograniczamy ten etap strategiczny też, ponieważ przepracowujemy całość w ciągu kilku dni warsztatowo. Duża część pracy oczywiście spoczywa na barkach naszych klientów, ale ma to rozwiązanie bardzo dużo plusów. Przede wszystkim zespół, który bierze udział w takim warsztatowym opracowaniu strategii, jest z nią bardzo mocno zidentyfikowany. I implementacja tej strategii przebiega dużo, dużo łatwiej. Zatem takie rozwiązanie warsztatowe też jest możliwe. Tak jak powiedziałaś, wracając do pieniędzy, kosztuje już dużo, dużo mniej.
Wracając trochę do korzeni strategii marketingowej czy strategii komunikacji, to czy nie uważasz, że to narzędzie nie jest przestarzałe, bo powstaje wiele innych narzędzi, chociażby design thinking czy growth hacking, które też kierują nas do tego samego celu?
Można powiedzieć, są dwa punkty, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Przede wszystkim teoria samej strategii jest opracowana rzeczywiście kilkadziesiąt lat temu i tę część narzędzi funkcjonuje przez tych kilkadziesiąt lat w mocno niezmienionej formie. Ale to nie oznacza, co jest ewenementem w skali marketingu generalnie, że one dzisiaj się zestarzały. Nie. To są uniwersalne narzędzia, które dają możliwość przepracowania pewnego procesu, który jest uniwersalny i to się nie zmienia. Mówię, dlatego jest to ewenement w skali marketingu, bo mam wrażenie, że większość książek, które wychodzą na rynku, w momencie wydania już są nieaktualne, jeżeli mowa choćby o takich, które dotyczą narzędzi, bo te narzędzia się zmieniają. I tutaj kwestia właśnie narzędzi w samej strategii to akurat jest ten obszar, który się zmienia. Bo jeżeli mówimy o ankietowaniu, to te kilkadziesiąt lat temu musiałybyśmy wziąć kartkę papieru, iść na ulicę i ankietować ludzi. Dzisiaj korzystamy z LinkedIna, z innych form ankiet online, z badań telefonicznych i tak dalej, i tak dalej. To już jest dużo prostsze. Więc same te narzędzia się zmieniają i to jest odpowiedź numer jeden. Natomiast jeżeli pytasz o takie elementy jak design thinking, my z nich oczywiście korzystamy. My włączamy je w proces strategii, ponieważ to są fajne narzędzia i wdrażamy je w cały proces. Natomiast czasem też odkrywamy, że te nowe narzędzia to jest po prostu trochę inaczej nazwane to, z czego korzystamy od lat, albo też uporządkowane, być może troszkę wzbogacone o pewne elementy. Dlatego też bardzo chętnie przyglądamy się temu i włączamy w nasz proces strategiczny, żeby to wszystko było jak najbardziej dostosowane do dzisiejszych realiów rynku.
Czyli chcesz powiedzieć, że tak naprawdę wszystko opiera się na tej Biblii Kotlera?
Tak. <laughs> Generalnie przebrnięcie przez naszą marketingową Biblię, czyli, czyli rzeczywiście marketing, który stworzył pan Kotler kilkadziesiąt lat temu, byłoby odpowiedzią na, na potrzebę przedsiębiorców, natomiast to jest pewna baza, to jest pewien proces, który rzeczywiście przechodzimy za każdym razem, ale tak jak mówiłam, wzbogacamy go o nowe narzędzia, także Kotler tak, ale jest jeszcze dużo, dużo dodatków do tego.
Marta, czy w takim razie każdy jest w stanie stworzyć strategię marketingową czy strategię komunikacji?
Czy jest w stanie? Odpowiem przewrotnie. Każdy powinien mieć strategię marketingową, natomiast z jednej strony wydaje się to bardzo proste, z drugiej strony przebrnięcie przez podręcznik i wybranie dla siebie tych adekwatnych narzędzi może stanowić już pewną przeszkodę dla przedsiębiorcy, który nie jest wdrożony w marketing. Stąd, co jest oczywiście w naszym interesie i w naszej ofercie, zawsze zachęcamy do tego, żeby tą strategię powierzyć specjalistom, którzy znają się na tym i dobiorą takie narzędzia, które są adekwatne dla danej firmy. Dlatego, że to, co jeszcze chciałabym podkreślić, strategia marketingowa nie jest linearna. Jest bardzo wiele rzeczy, które adekwatnie do potrzeb przedsiębiorstwa, tudzież specyfiki jego działania, warto w tą strategię włączyć. Nie dla wszystkich będzie ona wyglądała tak samo, stąd, tak jak ostatnio powiedziałam moim studentom, nie jestem w stanie pokazać im wzoru strategii, dlatego że dla każdej firmy ona wygląda trochę inaczej. Także odpowiedź na pytanie, czy każdy może sobie zrobić strategię, tak, ale czy powinien sam? Uważam, że nie.
Chciałabym Ci, Marta, zadać jeszcze jedno pytanie i bardzo mnie ciekawi ta odpowiedź.
Ale się boję, bo się uśmiechasz szelmowsko.
<laughs> Czy marketing jest przereklamowany?
Nie.
Do, dobra odpowiedź.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
Nie, marketing nie jest przereklamowany, a widzimy to tym mocniej, mam wrażenie, w okresie pandemii. Ponieważ jeszcze przed pandemią obawialiśmy się tego, że w sytuacji kryzysu firmy w pierwszej kolejności będą odcinały marketing. Takie było przekonanie, że najpierw obcina się szkolenia, a później się obcina marketing. I w zasadzie mam wrażenie, tylko dwie firmy z naszego portfolio, z którymi współpracujemy aktualnie, ograniczyły działania marketingowe, pozostałe inwestowały w ten obszar tyle samo, jeśli nie więcej środków. I dziś zapewne się ze mną zgodzisz, patrząc z perspektywy tego półtora rocznego okresu minionego, te firmy, które inwestowały niezmiennie, dziś są dalej w dobrej kondycji, ponieważ trzeba sobie uświadomić to, że marketing to nie jest promocja, to nie jest równoznaczne z kampanią promocyjną. Marketing to jest komunikacja. Jeżeli firma, przedsiębiorstwo, marka komunikuje się z rynkiem w sposób stały, rynek o niej nie zapomni. To jest tak jak nasza komunikacja. My komunikujemy się z naszymi przyjaciółmi, bliskimi, publicznością, jeżeli jesteśmy marką osobistą, w sposób ciągły. I oni o nas pamiętają. Nasi przyjaciele, jeżeli odzywamy się do nich regularnie, Dalej jesteśmy w dobrych relacjach. Natomiast jeżeli będziemy się odzywać do naszych przyjaciół tylko wtedy, kiedy mamy interes albo chcemy im coś sprzedać, pomyślą sobie, no ale jak to? To, to jest interesowna relacja i tylko jednostronna. Zatem jeżeli marka buduje relacje ze swoimi odbiorcami, to nie może przestać się komunikować. I ja zachęcam do myślenia o marketingu właśnie w ten sposób, jako o komunikacji, a nie jako o tylko i wyłącznie kanałach sprzedażowych i wtedy ta odpowiedź wydaje się być oczywista.
To ja jeszcze ze swojej strony dodam, że w dobie internetu, tego, że ten internet jest już prawie wszędzie, jeżeli szukamy firmy, z którą chcemy pracować, to jesteśmy bardziej skłonni sprawdzić taką firmę w internecie. Czy ma stronę internetową, czy prowadzi social media, czy publikuje tam treści, jakie treści publikuje. Ta komunikacja, o której ty mówisz, bardzo wpływa na naszą wiarygodność. Ja nie chciałabym współpracować z kimś, będąc po stronie kontrahenta, kto do mnie nie mówi, bo nie wiem...
Czy będziemy nadawać na tych samych falach, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak.
Tak, tak, tak. Tak, bo bardzo często jest tak, że firmy uruchamiają kanały i później w nich się nic nie dzieje. Na stronie internetowej ostatnia aktualność jest z grudnia ubiegłego roku. Zatem, czy ta firma działa, czy nie działa? Czy ona ma jakieś przestoje spowodowane kłopotami, czy tym, że się za dużo dzieje i być może nie będzie miała dla mnie czasu. Jeżeli już decydujemy się na komunikację marketingową i powiemy A, to już musimy dojechać do Z, bo też rynek jest do tego przyzwyczajony i tego będzie od nas oczekiwał. Podsumowując, Gabrysiu, mam nadzieję, że temat strategii na poziomie tego, żeby przekonać i pokazać, że jest potrzebna, wyczerpałyśmy, ale ja obiecuję, że jeszcze do ciebie wrócę z tym.
Wspaniale. Chętnie zadam Ci jeszcze kilka pytań.
<laughs> Dzięki. To co? Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Pamiętaj, że możesz nas zasubskrybować na kanale Podbean i szukać kolejnych odcinków też na naszej stronie, ale zapewne przez social media powiadomimy Cię o nich równie skutecznie. Zatem do następnego. Cześć!
Do następnego, do zobaczenia. Trzymajcie się.